Dzień dobry, dzień dobry! Czy Raja Ampat to faktycznie ostatni raj na ziemi? Zdecydowanie tak. Dzisiaj pokażemy wam jednak kilka niedogodności podróżowania do takich miejsc. Jest ich niestety co najmniej kilka. Mam dla was ciekawostkę z rana. W tym oto kubeczku na kawę jest karaluch. Taki bydlak wylazł z podręcznika Milenie.
Już myślałam, że się posram w majtki.
Oczywiście nie zabraknie też pięknych widoków, bo te na Raja Ampat można spotkać na każdym kroku.
Co znalazłaś?
Dzień dobry, dzień dobry.
Poczekaj.
Witam was kolejnego dnia. Mam dla was ciekawostkę z rana. W tym oto kubeczku na kawę jest karaluch. Staliśmy sobie rano,
Nie widzę go. Musisz niżej położyć.
wczorajsze kubki stały sobie tutaj na tarasiku i taka Franca sobie w nim siedzi. Oj, tak być nie może. Dobra, idziemy na śniadanie, bo za 5 minut się zaczyna. Potem musimy się spakować i o godzinie 8 jedziemy na wycieczkę na podobno najpiękniejszą rafę koralową tutaj na Raja Ampat, na snorkeling. Także nie traćmy więcej czasu.
Takie uroki życia w raju.
No takie uroki życia w raju, no niestety.
Wczoraj w pokoju były dwa, nie?
O, była taka Franca, jak ją z laczka siekłem, a jeszcze jedna gdzieś poszła.
No i Patryczek się rozchorował jeszcze na koniec.
No, trochę coś mnie gardełko boli, ale nie ma co narzekać.
No to idź.
Jest okej, to idę. Idę na śniadanie.
Ja zaraz przyjdę. Z tym karaluchem wywal go.
No idę. Do wody go.
Żeby nikt nie wypił. O, poleciał do wody. Patrz, on umie pływać. On płynie normalnie. <laughs>
Wyspa Mansur znajduje się tuż obok Kri. To właśnie ona jest celem naszej dzisiejszej wycieczki. Tamtejsza rafa koralowa jest uważana za jedną z najpiękniejszych w archipelagu Raja Ampat. Mimo trochę mętnej wody już na samym początku snurkowania zauważyliśmy żółwia i kolorowe rybki. Mnóstwo kolorowych rybek. No i proszę Państwa, mamy kolejnego żółwia. Ten jest naprawdę ogromny.
Za nami, proszę Państwa, snurkowanie na jednej z podobno najpiękniejszych miejscówek na wyspach Raja Ampat. Było spoko, bo zobaczyliśmy kilka żółwi, mnóstwo kolorowych rybek. Milena widziała też rekina, ale tak opiłem się tej wody słonej, że mało bym się nie zakrztusił. Naprawdę już było <laughs> bardzo blisko i mógłbym... Nie no, żartuję. Ale strasznie, słonej wody się tak napiłem, że nigdy się tak nie napiłem. Aż mi tak niedobrze teraz. A teraz, po snurkowaniu, idziemy na spacer po wiosce, która znajduje się na, prawdopodobnie tak mi się wydaje, na południowym wybrzeżu wyspy Mansur. O, dokładnie tak. I już widzę, że jest tutaj bardzo dużo lokalnych mieszkańców. Dzieciaki sobie biegają. Plaża fajna, są też domeczki przy plaży, więc podejrzewam, że gdyby ktoś miał ochotę, to można się tutaj zatrzymać. Ogólnie my jesteśmy na wyspie Kri, Mansur znajduje się kawałek obok i podobno też to jest bardzo fajna wyspa. Wioska Suwandarek zamieszkiwana jest przez około 200 ludzi. Tradycyjne domki znajdują się dosłownie kilkadziesiąt metrów od pięknej plaży. Szybka przerwa na kokosa i kontynuujemy spacer po okolicy.
Jak tutaj sobie tak spacerujemy, to odnosimy wrażenie, że ta wioska jest bardzo podobna do tej takiej dominikańskiej. Jest tutaj o wiele więcej takich normalnych już budynków betonowych, nie to co u nas, także tutaj już ewidentnie ludzie żyją sobie tak na trochę, nie wiem, innym, nie wiem czy wyższym, ale po prostu, no może na wyższym poziomie, bo mają domy murowane, a nie drewniane, tak jak my.
Życie kwitnie. I dość duża jest ta wioska, nie? Bo i trochę ludzi, jest szkoła.
Dość duża jest wioska, w ogóle jest tu bardzo ładnie, nie ma jakoś dużo śmieci. Są porozrzucane, ale nie jakoś mega dużo. No i dzieciaczki, nie? Latają, golaski małe, <laughs> piąteczki przybijają, małe takie osmarkańce.
Przybijają piątaki.
Praktycznie co drugi osmarkany. <laughs> Nie wiem, czy jakaś choroba tutaj panuje. O, dzień dobry.
Dzień dobry. O.
Gdzie masz sierść? Trochę sierści zgubił. Właśnie psy mają kły i wydrapują po prostu sobie sierść też przy okazji, a szarany sobie robią.
Ale też nie ma za dużo tutaj tych psów, tak obczajam, bo właśnie No, ja też.
Były chyba dwa psy i kota widziałem.
Ale bardzo fajnie, tak spokojnie. Ludzie jak tutaj żyją, to mają naprawdę raj na ziemi, nic chyba nie muszą. Jedynie jeść, pić. Nic więcej. Tu nie ma w ogóle co robić. Wyskoczyć sobie na snurkowanie, mega sprawa. Mają tutaj taką rafę przepiękną przed samym domem. Jak tutaj ktoś mieszka na przykład, to przed samym domem ma taką fajną rafę. My widzieliśmy żółwia, rekina, mnóstwo ryb. Także no, raj na ziemi. Nic dodać, nic ująć, proszę Państwa. Lecimy na łódkę i zmieniamy dzisiaj nocleg, także musimy się popakować i przenieść do domku obok, do pensjonatu obok. <laughs> Także chodźmy. A teraz uwaga, zróbcie sobie sekundę przerwy, dosłownie sekundkę i zostawcie nam łapki w górę i komentarz. A jakby ktoś się zastanawiał, po co nam te łapki w górę i komentarze, to po to, żeby rozwinąć nasz kanał i żeby dotarł ten film i nie tylko ten film, bo wszystkie na naszym kanale do jak największej ilości osób. A ty możesz nam w tym pomóc. Pamiętaj, że kto nie daje łapek w górę, ten śmierdząca skarpeta.
Za nami, proszę Państwa, druga noc na wyspie. Spało się dzisiaj bardzo spoko, śniadanko też było bardzo spoko. Przed nami ostatni dzień tutaj na wyspie Kri w tym homestayu, także za chwilę lecimy posnurkować na lokalnej rafie koralowej i mam nadzieję, że po raz kolejny uda nam się zobaczyć żółwie. No i musimy też postanowić, co zrobimy dalej tutaj na Raja Ampat, bo dzisiaj kończy nam, w sumie jutro kończy nam się pobyt w tym homestayu i musimy zarezerwować sobie coś innego. I nadal zastanawiamy się, czy poszukamy czegoś na wyspie Kri, czy może przeniesiemy się na jakąś inną wyspę.
No faktycznie w nocy spało się bardzo spoko, ale mamy taką rozkminę, co mnie pogryzło. Zobaczcie, czy to jest ugryzienie pluskw. Bo tak to wygląda, nie wiem, czy to widać. Widać?
Widać, widać, no.
No, ale też wczoraj jak snurkowaliśmy, to mnie meduza poparzyła.
Takie malutkie.
Takie małe meduski były i parzyły. I tutaj chyba to jest poparzenie od meduzy, no ale to tutaj całe i na plecach i na szyi to jednak chyba były pluskwy. <laughs> Także mamy lokatorów. Nie było szczura, tak jak tutaj często widać w opiniach gości, na przykład na Bookingu, że są szczury, no to my nie mieliśmy szczura jeszcze, bo pluskwy są niestety, bo właśnie nawet na plecach też czuję, że mam pogryzione. A co najdziwniejsze, to jest to, że ja mam ugryzienia, a Patryk nie ma żadnego, nie?
No i nigdy tak jest.
I to jest, ale to jest zawsze.
Zawsze tak jest, a nie nigdy.
Jak mamy jakieś pluskwy w pokoju, co zdarza się czasem <laughs> w podróży, właśnie w takich miejscach, takich wiecie, no w takich właśnie miejscach, w takich domeczkach, gdzie to robactwo może się Co?
Spartańskich. Gromadzić.
Gromadzić. <laughs> Gromadzić. No to właśnie zdarzyło nam się już parę razy mieć takie robaczki, właśnie pluskwy w pokoju. No i zawsze jest tak, że ja jestem pożarta, cała, a Patryk nie ma nic. Także to jest hit. Możecie napisać, dlaczego tak jest? Coś ja mam lepszą krew, czy co? Czy o co chodzi, Patryk?
Nie mam pojęcia.
No, zaraz idziemy snurkować.
No. A tak, proszę Państwa, wygląda plaża, dosłownie kawałeczek od naszego domeczku. 3 metry już jesteśmy w wodzie. 15 i na rafie. To ja już tylko czekam teraz na ciebie.
No.
Raz, raz.
O, chyba tamci wrócili, co byli, przepłynęli se tak wyspę. Właśnie chyba wrócili to oni?
Chyba, też już myślałem. Widzicie żółwia w dolnym rogu? Bo ja go przegapiłem. Za to kolejny już się nie ukrył. Rafa koralowa w archipelagu Raja Ampat faktycznie jest jedną z najpiękniejszych na świecie. Na pewno to jest ten, bo to jest czyjś. Dobra, to jest nasz. Witamy, proszę Państwa, w naszym nowym domostwie. Pierwsze, co mi się podoba, że mamy hamaczek. Lubię hamak, a tutaj jest...
No i widok!
No i widok jest tylko...
Lepszego nigdy widoku nie mieliśmy.
No lepszego nigdy nie mieliśmy.
Mieszkamy na wodzie, w domku na wodzie.
W domku na wodzie.
A domek bardzo prymitywny, nie spodziewać się proszę luksusów.
Wow!
Amazing!
Nie, no naprawdę jest fajnie. Mamy tutaj wyrko, mamy nawet 3 gniazdka, mamy lusterko, mamy okno, tutaj mamy dachu nie mamy.
Gdzie mamy okno?
Tam mamy okno. Tam też jest chyba okno.
O! O!
Fajowo bardzo, podoba mi się tutaj.
Nie? Jak w stodole, jak u nas w Rychliku w stodole. <laughs>
Czego więcej do życia potrzeba, proszę Państwa? Kładziemy tutaj plecaki i no przydałoby się szafkę.
No właśnie szafki potrzeba więcej, nie?
Szafka była jednak tam fajna, bo nie trzeba całego Majdanu trzymać w plecaku.
No i stolik, nie?
No stolik jest tutaj taki stolarski troszeczkę.
A no jest, faktycznie.
No i co? No i witamy w naszej tej, w czym witamy?
Ej. Willi. Willi na wodzie.
W naszej willi na wodzie, bo żeby było właśnie śmieszne, bardzo często dosłownie tego typu cuda architektury nazywane są na bookingu Overwater Villa, czy tam Beach Villa. Także witamy w naszych skromnych willijskich progach.
Willijski. Mały wąż był na drzewie, ale nie zdążyłam go zobaczyć. Uciekł. No, także cóż, następnym razem. Albo może lepiej i nie. <laughs> Ale jest tutaj dużo węży i dużo Pająków. A teraz muszę wypłukać sobie stopy, zanim wejdę na pomost, żeby nie moczyć, żeby nie nanosić piachu na pomost i do pokoju. Taką mają tutaj zasadę. Fajnie. Fajnie, bo zawsze mamy nogi oklejone, jak wracamy z plaży, a tak to się wypuka i już jest nice. To Patryczka nie ma oczywiście. Poszedł. O, idzie. Tam był wąż! Ale nie nagrałam.
Co?
Nie nagrałam. <laughs> Nie zdążyłam.
Zobaczcie, proszę Państwa, jak w ciągu tych kilku ostatnich godzin zaprezentował nam się tutaj spory odpływ. Trzeba iść do wody, no normalnie z 5 metrów. Nie no, z 10. A idę do wody po to, bo tam, proszę Państwa, jest ławica, może nawet z 1000 ryb i one tak pływają sobie w kółko. I ja idę to zobaczyć.
Yeah. O! <laughs> Brawo!
Gdyby nie to, co za chwilę nas spotka, bez zastanowienia powiedziałbym, że jesteśmy w raju. Nacieszmy jeszcze oczy pięknymi widokami, bo za chwilę się to zmieni.
Gdzie to? Przecież to jest gigant.
Taki bydlak wylazł z podręcznika Milenie.
Już myślałam, że się posram w majtki. <laughs> Nie? Bo Jezu, to przecież jakie to jest wielkie!
No.
Ja tu tak odwieszałam ten ręcznik. Ten ręcznik odwieszałam.
Normalnie wielki jak ręka.
Odwieszałam ten ręcznik, a on tak. Już drugi raz nas wołali na kolację, więc musimy iść jeść. <laughs> Ale nie, powiem wam, Boże, No w piękniejszym miejscu nie byłam.
Jak trzeba, to trzeba.
Tu jest po prostu raj dla osób, które kochają życie podwodne?
Życie podwodne, no.
Podwodny świat. No po prostu tyle ryb, tyle wszystkiego, tam jest po prostu aż się roi. No teraz wyjrzałam ten mały rekin se płynął. Tam poszłam wcześniej z Patrykiem sobie posnurkować, żółw se jadł jakąś rafę. Także naprawdę to, co tutaj się odprawia, przechodzi ludzkie pojęcie. <laughs> Nie, naprawdę jest pięknie. Pięknie. Byłeś w lepszym miejscu, gdzie było taki aż, wiesz, przesyt tego wszystkiego, tak wiesz, napchane.
Nie, nie. Zdecydowanie nie.
No nie. No ja też nie. To
Malediwy wymiękają.
Malediwy, Egipt, Honduras, Utila na przykład. Tam czegoś takiego nie było. Tu jest po prostu, to jak kochacie nurkować, snurkować, to Raja Ampat będzie wam no tak wam się tu będzie podobało jak nam.
W ciemno.
Ja w ogóle się nie mogę napatrzeć na te widoki. Co się nie przejdziemy tym mostkiem i wracamy, ja widzę tą wyspę jakby z morza, to mówię, Boże, jak tu pięknie, o ja, jak tu ładnie. No po prostu tak jest ładnie, że koniec świata. Dobra, idziemy, bo nam jedzenie wystygnie.
A w kolejnym odcinku zabierzemy Was na spacer po tętniącej życiem dżungli i na nurkowanie ze sprzętem. Pamiętaj, drogi widzu, o zostawieniu łapki w górę. Do zobaczenia wkrótce. Na razie!